Kiedy Śląsk się budzi, każdy górnik znów się trudzi. Wszyscy równo idą zwarty szyk, dziś nie powie nikt, oj zbędny ty. Słońce mocno pali nas, ogrzewa hołdy wszystkich wraz. Oczy ludzi nadziei pełne na kolejny dobry śląski dzień. Oto Hanusik, on idzie wśród nas. Oto Hanusik, on blisko tak. On obrońca ludzkich praw, on obrońca ludzkich spraw. Oto Hanusik, on idzie wśród nas. Oto Hanusik, wciąż blisko tak. Walczy ze zbirem, szuka i węszy. Nikt tak nie pocieszy, nikt tak nie rozgrzeszy ze wszystkich śląskich spraw.
Melduję się, panie inspektor, chcieli się ze mną godać?
Ja, Hanusik, chciałem. Jak tam wasza baba? Wiecie, moja będzie miała bajtla. Fatrym byda. Czwarty roz.
A, to gratuluję. Ale no chyba nie skuli tego, żeście mnie tu wezwali, ni?
No ja nie skuli tego. Znocie tego gizda, co się nazywa Erwin Bannert?
Czekaj, czekaj, ba, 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 baner, baner. Ja, no to, coś mi to godo, ja.
Ja nie dziwia się, co wam to mało co go do. Każdego zno pod pseudonimem Ryszawy Erwin. Skuli tego, co je ryży. Ryszawy Erwin Bannert. Pierun ognisty.
Ja, co, coś żech o nim słyszoł, a, a w to on je? Morderz albo kradziok, albo <laughs> inny gist?
Ni, gorzej. Jakby wam to powiedzieć. On się przeblyko.
Ja, przebleko się za baby.
Ni, znaczy ja, no. Znaczy nie ino.
Ô to sie rozchodzi, że ôn mŏ tako grajfka, że ôn sie potrafi za kożdego przeblyc. Nawet za mie abo za wŏs. Ôbejrzcie, sam mŏcie jego akta.
A, trocha sie tego nazbierało tukej.
Cztery lŏta nazŏd budowoł fest gryfno frela i zaczōn zalycać sie do dyrektora Banku Gōrnoślōnskigo. Dyrektor je gruby i glacaty. Ciynżko nim mioł tak po prŏwdzie. Potym Erwin zawar go w haźlu. Przeblyk sie za niego i zrobiōł przelew na czterdzieści milionōw na swoje kōnto na Kajmanach. Inkszego razu przeblyk sie za Jorga Buchty. Znŏcie Jorga Buchty?
No przeca, że znōm, to je <laughs> najlepszy fusbalŏrz. Ja, ôstatnio dwadzieścia ôsiem bramek strzelił.
A pamiyntŏcie derby z G K S-ym łōńskigo roku? W tyn czas, co strzelōł elwa w rata?
Ja, no, no to, to pamiyntōm, że sōm na tym szpilu bōł, ja. No i jeszcze ten, jak ôn sōm na sōm z tym bōł, niy? Z Tormanym, niy? I no, no, no żadyn z nŏs sie niy umiał pokapować, po jakimu ôn grŏ.
Skuli tego, że ôn to niy bōł ôn. Przed szpilym ryszawy Erwin zawar Buchty w haźlu i wlŏz na szpilplac za niego. Żŏdyn kibic sie niy pokapowoł.
No co ci to gizd pierōnowy liści?
Zobaczcie, co mi napisoł.
Ja. Do inspektora Smolorza.
Ja.
Czytoł żech, że we czwartek w Katowicach bydzie pani premier Polski. Jerōna, ale ôn mŏ klaua. Co byście pedzieli, jakby tak premier Polski ôgłosiła w tyn czwartek autonomia ślōnsko?
Drodzy Ślązacy i Ślązaczki oraz wy, gorole. Z dniem dzisiejszym ja, premier Polski, wprowadzam autonomię Śląska.
Podpisano Ryszawy Erwin. Ja, to już teraz wia. Tyn gizd chce premierka zawrzeć w haźlu i sōm ôgłosić autonomię.
Genau, niy możymy do tego dopuścić. To by bōł skandal, jakigo Ślōnsk niy widzioł. Hanusik, musicie znŏjść tego pierōna, zanim ôn kajś jōm zawrze i ôgłosi ta autonomijo.
Tak, panie inspektorze, znajda go i chyca.
No, niy bydźcie tacy nagi. To niy je ino naszo ślōnsko sprawa. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego przysyło nōm swojigo człowieka.
Ja no, panie inspektor, wiecie, że jo rod jak moga sōm pracować, a, a mnie żadnego gorola z Abwehry nie potrzeba.
Wy sam godki niy mocie. Porucznik Motyl, pōdźcie sam ino.
Porucznik Motyl, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Yy, komisarzu Hanusik, będziemy partnerami przez najbliższe dni.
Dobry. Jeronie, a ten Hampelmann skąd się sam wziął?
Skąd? Z Warszawy jestem.
No nic, panie inspektor, wy mnie chyba za bozna robicie. Co jak co, ale jo z warszawiokiem robić nie byda.
Panie poruczniku, niy gorszcie sie skuli tego, co tyn gupielok godo. Jak widzicie, te gupie animozy sōm tukej durś ôbecne. Hanusik, niy mo wōm gańba tak godać do waszego partnera nowego?
Ależ nie ma sprawy. Panie komisarzu, proszę dać mi szansę. Pomimo mojego pochodzenia, ja bardzo lubię Ślązaków. Szanuję waszą pracowitość, mało tego, miałem nawet narzeczoną ze Śląska.
Ciekawe skąd? Z Albrajchu chyba.
Proszę? Że narzeczona moja niby skąd? Ze Śląska, z Będzina była. Się Aldona nazywała, może znacie.
Pōnbōczku, ale żeś mnie pokoroł. No ale nic. Jak mamy pracować razem, poruczniku Szmaterlok, to się bieremy do roboty, ja? A tak, mogę ci mówić Szmaterlok, bo tak po naszymu to tak, tak będzie.
Ależ oczywiście. Zresztą może przejdziemy na ty, Joachimie, tak będzie swobodniej. Jak chcesz, możesz przemianować moje imię na waszą gwarę. Lubię słuchać, jak Ślązacy godoją.
Godoją? Godoją? U nas się godo, hopie, godo się u nas. A to jak się mianujecie, Szmaterlok?
Igor jestem. To jak to będzie po waszemu?
Pōnbōczku, zacząć mnie ukoro.
Przypomnij mi, Joachimie, teraz odwiedzamy matkę podejrzanego, panią Banertową, tak?
Ja, genau.
Jak mniemam, rozmowa z nią pozwoli nam lepiej poznać modus operandi podejrzanego.
Ja no, mogę ona będzie wiedziała, kaj się ten gis skludził.
Ale swoją drogą okolica dość nieciekawa.
Ja no, ale wiesz, sam na winklu mój kamrat z wojska mieszko.
Sam? Czemu? Nie ma żony?
Dyć Józek powiedział sam, a nie som. My się od bajtla znamy i no, Józek poszł na policjanta, on poszł na gruba i to tak.
No, ja nie lubię grubych kobiet.
A w to o baba godo. No, swoją drogą to on mo baba i, i gryfno cera mo też.
Tak, tak, ja uważam, że każdy mężczyzna powinien dbać o swoją cerę. Ja sam nacieram ją różnymi kremami.
Tak. Co ty mi tu w ogóle godasz, to co wy we Warszawie macie takie krymy, co byście się szmarowali, co by gryfne bajtle były? A swoją drogą, ciekawe kaj wy to tam szmarujecie. No ty mnie tu za bozna chcesz robić, ty weź mnie nie szteruj już więcej.
Ale czy ty się czujesz przeze mnie sterowany? Jesteśmy partnerami. Nie próbuję tobą sterować.
Ja się nie czuję sterowany, ino ześtresowany. I to pieronowo.
Chłopcy, wy do mnie?
Ja, witejcie banertko, ja je komisorz Hanusik ze Śląskiej Policji, a to jest porucznik Motyl z A B W.
Dzień dobry.
Przyszli my pogadać o waszym synku. Możemy wejść?
Ja. Ja, zycnijcie se, chłopcy, porozprawiam wam o tym giździe dopolonym. Ty wam zrobię, ino że mam taki ajnfachowy, nie gorszcie się. A ci sąsiedzi z góry mnie już szterujōm. Te, synek, weź se ryczka.
Co za ryksza?
Ôsiym dzieckōw żech wychowała, ale tyle zdrowia, co mie tyn chachol kosztował, to żŏdyn. Ôd bajtla bōł jakiś taki inkszy. Ja żech myślała, że to jakiś podciep bydzie. Pamiyntōm, jak robiōł za błazna wszyskich rektorōw. Sama żech sie niyrŏz chachła, nawet żech sprała bajtla w ôkno do włōnczki, bo myślała, że mōj sie za niego przeblyk. Skuli z tego rojbra jŏ żech z całkōm chałupōm poszła na krzyż alpejski. A jak szoł do kōmuny, to sie przeblyk za Murzyna. Jak go nasz farŏrz ino zobaczyli, herszlag, gŏdōm wōm. Chłopcy, chcecie może krupniŏka? Bo mōm.
Nie, dziękuję, ja na służbie nie piję.
Wybaczcie mu, on z Warszawy jest.
Jezderkusie, każdego żŏl. Kej indziej udŏwoł wojŏka, coby jakaś baba zbałamucić. Babiŏrz bōł z niego. Jak mioł dwadzieścia lŏt, to sie przeblyk za ksiyndza. Egal mu było, że to grzych. Łaził sam po kolyndzie i zbiyroł piniōndze. Jak mu na drugi dziyń richtig ksiōndz przyszoł, to sōmsiad chcieli mu haja robić. Jezderkusie.
W mojej opinii mamy do czynienia z bezwzględnym, głęboko zdemoralizowanym osobnikiem. O wyjątkowo niskim poziomie empatii, który nie zawaha się przed żadną podłością. Gotowym wykorzystać wszelkie słabości swoich ofiar. Moim zdaniem to podręcznikowy przykład socjopaty.
Co ôn gŏdŏ?
On ino powiedział, że wasz syn to gizd jest. Pierōnowy.
Ja, a najgorsze je to, że żŏdyn se niy poradzi sie pokapować, że ôn to je ôn. Takŏ mŏ grajfka do tego przeblykania.
Ja, dobra. To my będziemy już lecieć. To dziękujemy, panetko, za to, co żeście nam powiedzieli i sie ôdezwiemy zaś, ja?
Ja, ino chyćcie go, chłopcy, bo ja już niy mōm do niego sił.
Ja, chycimy.
Przepraszam, a czy ja mógłbym jeszcze skorzystać z kibelka?
Z kibelka? Jŏ mōm taki kibelek, ino wyngiel w nim trzimia. A na co ci taki kibel?
A nie, nie, to ja podziękuję.
Ja, to z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
No to mōmy utropa. Rodzōnŏ matka tego chachora padŏ, że ôn se może przeblec za byle kogo, za, za kogo ino chce. A patrz, patrz, wiela tutaj narodu, no, no, kożdy z nich może być ryszawy Erwin.
Ja tam nie wierzę w jego bezbłędność. Uważam, że musi być jakiś detal, który zwróci naszą uwagę.
Ja, ino jaki?
Joachimie?
Ja?
A dlaczego wy nas tak nie lubicie, warszawiaków?
Ja no, co poradzisz, no, my nic na to nie możymy. Chodź, pōjdymy do szynku, sie napijemy, jŏ ci to wszystko wyklaruja. Ja, Hanusik. Ja, panie inspektor, melduja sie, no ale kero to je, no, przeca je ćwierć po szóstej. Ja, zostaliście ojcem. Ja, no to gratuluja, panie inspektor, no. No, no ale czamu wy ślimtocie, no? No, ale dziołszka czy synek? No, jak to, jak to egal, no, no panie inspektor, no egal, no. Co? Co wy godocie? Ja nie rozumiem was. Jak, jak to? Jak to? Ryże dziecko? Ryże, ja? No, przecież wy, przeca wyście sōm czorni. Ja, no i waszo, waszo baba też je czorno, ni? Jeruna. Ino mi nie godejcie, że sie ten gizd za was przeblek i z waszą żoną No, jŏ niy moga. Ale ja, ja ôbiecuja, że go znojda, znojda go, aresztuja i ukarza. Ja, panie inspektorze. Ja, niy ma sie co pan denerwować. Niy idziemy sie z nim cackać. Ja, chycimy go, ja. Ja, melduja sie. Ja, ja, no, dobrego. Ach, znajdymy. Tylko kaj? Ach, jerōna, tylko kaj jŏ go znajda, no a dzisiej jeszcze... A, jeszcze jutro ta premierka przyjeżdżŏ. Jak ôn jōm zawrze w haźlu, to zaś bydzie haja. No ale nic. Trzeba se dychnōńć trocha. A. A. Zaś. Ja? Ja? Kto? Kto mówi? A, to ty, Warszawiok. Co? Co? Znojliście go? Ale kaj? Ja, ja, no, no, no rozumia, no, żeście telefon, ja, namierzyli. Ja. Magazyn Huta Kunegunda, no, no, wiakaj to je? No dobra, dobra, za dwadzieścia minut będa. Ja, ja, czekejcie na mnie, beze mnie niy właźcie, ja? Ja, dobra, dobra, już leca. Jerōna, wreszcie. Ach. Ja, to tak to terozki wyglōndo.
Nie wzywałem posiłków, żeby go nie wystraszyć. Nasi szpece twierdzą, że jest gdzieś tutaj. Jesteś gotowy?
Toć żech je fertik. Gizd już nōm niy pitnie. Szmatelok, idymy.
Każdy, kogo tu zobaczymy, może być naszym podejrzanym. Ty idź tędy, ja pójdę tędy.
Dobra, tylko do mnie pozōr. Niy może mnie zobaczyć. Te, Szmatelok, a kucnij, no.
Co? Po co?
Kucej wartko.
Alojz! Ryszawy Erwin, jesteście aresztowani za to, żeście się przeblekali, za wszystkich wszystkich w haźlach zamykali. Weźcie mi go stąd.
To dla mnie zaszczyt być w tak pięknym miejscu wśród tak zdolnych i pracowitych osób jak wy. Jesteście naszą dumą. Lecz i tak nic nie dostaniecie. Za co możecie się odwdzięczyć, oddając na nas swoje głosy.
Już idę. A, dobry panie inspektor.
Dobry. Chciołech wōm jeszcze rŏz podziynkować.
A, nie ma za co.
Jakby niy wy, fto wiy, co by sie terŏz dzioło na Ślōnsku.
O, nic takiego mi się wydaje. A jak tam Warszawiok?
No, jakby niy wy. Myśleli my, że do gowy dostoł, ale pedzieli, że to ino taki szok. Terŏzki już pojechoł do Warszawy, doł wŏs pozdrowić.
A, dziękuję, dziękuję. A właśnie, poruczniku, jak tam wasza żonka i bajtel?
Hanusik, co wōm mōm pedzieć? No baba durś w szoku, no ale bajtlowi trza bydzie wprzōd, choć ryży. No. Ryży, niy ryży, ważne, że niy gorol. Znaczy, no, że zdrowy. A jŏ bych sie chcioł dowiedzieć aby jednego.
Ja?
Po jakimu tyś sie spochopiōł, że tam w tym magazynie porucznik Motyl to niy bōł ôn, ino przeblycōny za niego ryszawy Erwin?
No ja no, panie porucznik. Powiem panu jedno. Werciło się nauczyć paru słów po polsku. Werciło się.
Małą klotą jada w dół. Na wiyrch wrzuca, nie wiem sōm. Jakiś tiger, tak i jo. Święte słowa to Chris God. Naszo godka twardo jest i nie wstydza tego się. Ôjciec nos wychowoł tak, by my z dumą szli przez świat. Taki pacierz tukej mōmy ôd pokolyń, tak rzykōmy. Górny Śląsk, mój dom.